W dniu dzisiejszym odbywaliśmy przejazd testowy pociągiem Impuls, który jest wyprodukowany dla Kolei Małopolskich. No oczywiście wrażenia bardzo dobre, bardzo przyjemne wnętrze, cichy przejazd.
Ogólne wrażenia są bardzo fajne. Tabor prowadzi się rewelacyjnie. Eleganckie hamowanie, eleganckie luzowanie. Bardzo mi się podoba prowadzenie tego taboru. Prowadzi się go bardzo sympatycznie i miło. Joystick, hamulec. Nic dodać, nic ująć.